Welcome back, guys, ja jestem Martyna i witam się z Wami dzisiaj w dosyć ważnym dla mnie vlogu i takim sentymentalnym, bo jutro wyprowadzam się z Warszawy. Ogólnie byłam w tym mieszkaniu rok i dobra wiadomość jest taka, że później jak wrócę z wymiany, to jakby wracam tutaj. Wszystko jest dogadane i tak dalej, więc bardzo się cieszę. Jedna formalność przynajmniej będzie z głowy później. No i tak, nadszedł ten czas, kiedy muszę spakować te wszystkie rzeczy. Honestly, I'm scared. Mam nadzieję, że tych rzeczy nie uzbierało mi się tak dużo i że będę w stanie jakoś łatwo i szybko to zapakować, bo ogólnie mam tutaj dwie walizki, jakieś torby, więc mam nadzieję, że się pomieszczę. Ogólnie taki fun fact. Jutro jest niedziela i jutro będę wieczorem w domu, a w poniedziałek około czwartej trzydzieści albo piątej rano jadę na kolejny wyjazd. Jak ja się z tym czuję? Mm, szczerze trochę się boję jakby tej intensywności, bo ogólnie jadę na forum ekonomiczne do Karpacza, będę tam wolontariuszem. Mega crazy, nigdy nie byłam na takim dużym evencie i stwierdziłam, że w moim bingo na dwa tysiące dwudziesty piąty coś takiego musi się znaleźć, a że jeszcze jakby jestem w Polsce i mam możliwość, to okej, like let's do it. I co ciekawe, właśnie sobie zdałam sprawę, że to są moje dwa ostatnie tygodnie w Polsce. Dwa ostatnie tygodnie w Polsce. What? Am I prepared? I don't know. Ale kocham Russian English, to jest, to jest super. A, no więc na ten wyjazd w poniedziałek już tutaj bym się chciała spakować trochę, właśnie do osobnej walizki, bo tam muszę wziąć jakieś takie, wiecie, fancy, business casual, nie, chyba nawet nie business casual, tylko takie biznesowe ubrania, galowe, I don't know. Po prostu mam wyglądać tam ładnie. No więc muszę to wszystko zabrać. Zastanawiam się, czy zabrać zestaw do matchy, bo tak zdałam sobie sprawę, że w tych hotelach, czy gdziekolwiek tam będziemy spać, na pewno nie będzie matchy, a kawy nie chcę pić, I'm sorry, ale uległam tej propagandzie. Ale to już wszyscy wiemy, jakby mieszkam w Warszawie, więc myślę, że to jest moje usprawiedliwienie, że tak mówię o tej matchy. No więc ogólnie myślałam, że szybciej, powiedzmy, ogarnę to wszystko, a jest już prawie trzynasta.
w sobotę. Więc mam jakieś dwadzieścia cztery godziny na ogarnięcie mojego życia tutaj, na spotkanie się ze znajomymi jeszcze, ale dobra, no jakby damy radę, przeżyję. Ogólnie też jeżeli chodzi o moje SIBO, taki mini update, ale szczerze wydaje mi się, że nie chce mi się na razie dosłownie mówić o tym moim SIBO i problemach powiedzmy z jelitami czy tam problemami zdrowotnymi w każdym vlogu, bo szczerze ja nawet teraz trochę tego sama nie ogarniam. Jedyne co Wam mogę polecić, to nie brać antybiotyku na to, bo wiem, że jakby to był chyba, to był chyba błąd z mojej strony i prawdopodobnie teraz będę cierpieć za to jeszcze dwa razy bardziej, ale stay positive, nieważne, że płaczę co trzy godziny <laughs> wspominając sobie o tym, jest okej, jakby dam radę, ewentualnie I don't know. Ogólnie, żeby to wszystko poszło mi dosyć sprawnie, to chyba włączę sobie jakiś podcast albo muzykę, żeby dodać sobie powera. I w zasadzie za what? Bo ja za dwie godziny muszę wychodzić. Pozdro. Mały update'ik, właśnie wróciłam ze spotkania z moją bestie i z moim chłopakiem, bo, bo właśnie moja przyjaciółka jest tutaj based in Warsaw, więc ja już przed wymianą chyba tutaj nie wrócę, więc się nie zobaczymy. Ale mamy pewne plany, więc może uda nam się zobaczyć tam. Nie mogę się doczekać, jak moi rodzice jutro przyjadą i po prostu wyniesiemy te rzeczy, bo aktualnie nie mam jak się ruszyć. This is how it looks. Jakby ogólnie <laughs> ja myślałam, że się zmieszczę w jednej walizce z moimi ubraniami. W ogóle nie wiem, dlaczego tak pomyślałam. No ale jednak nie. Spakowałam rzeczy jeszcze do jakichś toreb, a reszta ląduje po prostu w takich workach na śmieci. I w sumie to jest nawet dobry tip przeprowadzkowy. Bo słuchajcie, ja w przeciągu trzech ostatnich lat przeprowadzałam się chyba minimum pięć razy. I za każdym razem zadaję sobie pytanie, dlaczego ja mam tyle rzeczy. I wtedy kwestionuję po prostu swoje wybory życiowe i konsumpcyjne i chciałabym być minimalistką. Kiedyś myślę, że dojdę do takiego momentu w życiu, że albo będę faktycznie minimalistką, albo ustabilizuję się tak, że będę mogła wyrzucić wszystko i kupić <laughs> najpotrzebniejsze rzeczy. Ale szczerze, moim marzeniem, jeżeli miałabym niezliczoną ilość pieniędzy, to byłoby wyrzucić całą moją szafę i stworzyć sobie taką dream wardrobe, po prostu, że mam rzeczy, które pasują do siebie i są takie, wiecie, classy, fancy, to by było, to by było super. I właśnie jeżeli chodzi o minimalizm, to w przeszłości miałam taką fazę trochę na to, żeby jakby zmierzać ku temu, Ale później stwierdziłam, że jakby jednak rzeczy materialne dają nam trochę radości i sama się zastanawiam, czy to jest zdrowe podejście, szczególnie jakby w erze konsumpcjonizmu. Ale jakby na ten moment po prostu wydaje mi się, że robię w miarę świadome zakupy. Naprawdę jak idę do sklepu, to zastanawiam się kilka razy, czasami nawet wychodzę z tego sklepu i albo po to wrócę, albo nie. I często jest tak, że jak jestem w galerii i wychodzę ze sklepu z myślą o tym, że dobra, to ja po to wrócę, to po, po tych trzydziestu minutach jednak wydaje mi się, że, że nie potrzebuję tej rzeczy. Więc w taki sposób i na oszczędność pieniędzy, i na oszczędność waszego miejsca, szczególnie jeżeli dużo się przeprowadzacie, to naprawdę później pakowanie tych gratów. A co, co mnie w ogóle przeraża, to jest to, że jakby mieszkam na dwa domy trochę, bo u mnie w domu ja też mam jakby swoje rzeczy. Wiadomo, y, tam są ubrania, w których jakby mniej chodzę i są właśnie takie bardziej domowe. Ale mam tam dużo książek, jakieś takie kosmetyki, gdzie na przykład ubrania z innego sezonu, więc tych rzeczy jest sporo tak naprawdę i szczerze nie mogę się doczekać, jak będę mieć swój dom albo swoje mieszkanie, bo, bo ja nie wiem. I wiecie, i będę mieć wszystko po prostu w jednym miejscu i nie będę musiała już tego przewozić. Hej vlog, jestem właśnie na moim ostatnim spacerze przed wyprowadzką i jest tak mega jesiennie. Jest raczej tak ciepło, ale chłodno. Za jakieś trzydzieści minut będą moi rodzice i pakujemy rzeczy. Później chyba pójdziemy na jakiś obiad. Ogólnie to dzisiaj miałam taki slow morning i w zasadzie nie spakowałam jeszcze wszystkich rzeczy. Stwierdziłam, że już poczekam na moich rodziców, jakby będą godziny przed oddaniem kluczy, więc jakby myślę, że zdążymy to zrobić. Jakoś tak mnie trochę łapie taka nostalgia. Ja się tak rozglądam w ogóle, bo jest tak pięknie, jest naprawdę ślicznie. Bardzo lubię takie jesienne klimaty. W ogóle mam coś takiego, że jak przychodzi jakaś pora roku, to sobie myślę, tak, to jest moja ulubiona. I tak mam jakby co kwartał. Taki dzisiaj ficik, mega basic. A do samochodu chyba nawet wezmę dresy. We'll see. Ale musi być comfy. Okej, więc udało się nawet całkiem sprawnie dojechać do domu i szczerze I'm so tired. Ogólnie przez ostatnie dni nie spałam za dużo i jutro pobudka o około czwartej czterdzieści, aktualnie jest około dwudziesta, a ja mam jeszcze to wszystko do rozpakowania. Aktualnie tak wygląda mój pokój and honestly naprawdę bardzo nie mam ochoty tego teraz robić, ale Jako że wyjeżdżam na pięć dni, to nie chcę za bardzo zostawiać mojego pokoju w takim stanie. I też muszę trochę przypakować walizki i tak dalej, więc jakby muszę to zrobić. Więc ogólnie tak, żebym chociaż trochę spała, to mam jakieś dwie godziny na rozpakunek tego, ogarnięcie się, kąpiel, umycie włosów i przygotowanie psychiczne, więc może być ciężko. Ale jakby myślę, że chyba nie powinnam teraz się tym zamartwiać i myśleć. I w sumie w takich momentach potrzebna mi jest muzyka. Ogólnie dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego vloga. Takie wydarzenia są dla mnie dosyć ważne i podchodzę do tego z pewnym sentymentem. Wiem, że teraz też jest okres właśnie przeprowadzek na studia. Ja akurat się, <laughs> można powiedzieć, że wyprowadzałam, więc trochę funny. Jeżeli się przeprowadzacie albo przeprowadzaliście, to dajcie mi naprawdę jakieś tipy, co <laughs> robić, żeby nie mieć tylu rzeczy, albo po prostu trzeba jechać z jedną walizką. Może, może to jest jakiś wybór. Więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie, przesyłam buziaki. Bye!